Łapkujcie i subskrybenty w górę. Bardzo was proszę, bo mi kazali tu tak powiedzieć.
Tomasz Olbratowski, kamery są włączone, bo on za chwilę trafi do internetu, ale teraz na żywo można go posłuchać. Chać go można.
Chać. Tomasz Olbratowski.
A wtedy opowiedział im taką przypowieść. A zdarzyło się w pewnej miejscowości w prowincji warmińsko-mazurskiej, że brat miał brata. Ów jeden z braci niespokojnym był i do dzbana chętnie zaglądał, a zajrzawszy we zwyczaju miał wzywać po próżnicy, a to pretorian, a to gasicieli. Chociaż ani pretorianie, ani gasiciele potrzebnymi nie byli, bo i zagrożenia nie było, ni nijakiego pożaru, jedynie brat owego brata nie pozwalał mu zaglądać do dzbana, mówiąc: bracie, nie zaglądaj do dzbana. A mieszkańcy owej miejscowości rozpowiadali, że ów brat swego brata żadną pracą się nie kala i owe wezwania czyni z nudów. Onego dnia bracia obaj postanowili usmażyć frytki. Ów brat zaglądający do dzbana i nie wywalający jego zawartości do łaknącej wilgoci gleby, zajrzawszy właśnie obficie do dzbana, rzekł do brata swego: co miało znaczyć: bracie, ja one fryty usmażę, daj mi. Brat tego brata, świadom faktu, że owe fryty w bardzo gorącym oleju smażyć należy, prawił do brata swego, to dzbanom nie popuszczał: daj bracie, ja usmażę, ty dotkliwie zaglądnąwszy do dzbana niepewnym jesteś i gorącym oleum się poparzyć możesz, a i może i mnie. A przede wszystkim, bracie, za mało ziemniaków pokroisz, bo widzisz je podwójnie. Ów brat troskę brata swego odrzuciwszy, wezwał pretorian, że brat nie zezwala mu na smażenie frytek. Dla pretorian to było za wiele i onego brata czeka kara. Przeto nauka z tej przypowieści płynie taka, że czasami bywa różnie.